Przepraszam, popełniłam straszny błąd, bo jeszcze dwóch malarzy jest na sali, a których nie przedstawiłam. I bardzo przepraszam. Paweł Czajkowski, chodź tutaj. Przepraszam. Słuchajcie Państwo, ja tego pana, Pawła Czajkowskiego, właśnie powiedziałam chodź, chociaż nie jesteśmy na ty, bo ja jakoś nie wiem, dlaczego traktuję tego mojego kolegę, artystę, jako takiego młodziaka, a on już ma czterdzieści trzy lata. <laughs> Czyli a ja ciągle go traktuję jak to. Świetny malarz, oddany całkowicie malarstwu. Też chcę zorganizować indywidualną wystawę. Na wystawie pod tytułem Scena życiem, życie sceną miał sześć bardzo pięknych grafik, naprawdę pięknych, a tutaj na tej wystawie ma tylko jeden obraz. Paweł skończył Akademię Warszawską i maluje bardzo dużo, jeździ po świecie, fotografuje, Portugalia, Holandia, no jeżeli zażyczymy sobie wystawę na temat Portugalii, no to on przygotuje wystawę o Portugalii. Jeśli Holandii, to będzie to Holandia. Jeszcze Włochy, to Włochy. Proszę bardzo, to wszystko może być plebiscyt i on taką wystawę przygotuje. Natomiast na co dzień oprócz malowania zajmuje się kształceniem, uczy dzieci, młodzież i seniorów patrzenia na sztukę, warsztatu malarskiego w różnych tam takich różnych instytucjach. Proszę.
Przepraszam, właśnie dziękując pani Janinie za taki piękny wstęp i w ogóle wszystkim autorom i tu decydentom tego miejsca, bardzo pięknego i takiego, w którym warto wystawiać, to zauważyłem od samego początku. <clears throat> Troszeczkę chrypka, bo ostatnio ta pogoda nie sprzyja w ogóle pewnym spacerom i w ogóle przebywaniu. Zazwyczaj najlepiej tylko malować. Ale tak niestety nie jest, trzeba być aktywnym. Żeby dobrze malować, trzeba być otwartym, nie tylko jakby zewnętrzny sposób, ale i wewnętrzny, duchem. Ja staram się właśnie takim być i, i jak gdyby nie spocząć, nie w jednym miejscu bywać i gdzie tylko jest możliwość, tam przebywać nawet przez moment i tchnąć w sobie, w sobie zatrzymać ten obraz. Właśnie wspominając a propos Holandii, pięknego malarstwa i w ogóle miejsca, w którym malarz powinien być. To jest takie miejsce, które jak gdyby jest dedykowane malarstwu. To jest takie serce w takim obrębie północy Europy. To jest malarstwo, w którym jest zatrzymane wszystko. Czas, przestrzeń, detal, szczegół, historia, jak gdyby obyczaj. To jest malarstwo Vermeera, Rembrandta, to są największe postacie, ale i Halsa. Tam, <clears throat> to jest taki, można powiedzieć, wykład taki wizualny dla każdego adepta sztuki. Ja zawsze się odwołuję do malarstwa, jest to moje <clears throat> jak gdyby serce. Także nawet w tym roku byłem i zamierzam być na przełomie roku nawet w Amsterdamie. To między innymi będąc w te wakacje, tak polubiłem te kanały, że wpadłem do tego kanału przypadkowo i ledwo wyszedłem. <laughs> Także malarstwo jak gdyby tak mnie wciągnęło.
Wciągnęło. Wyszedłem na szczęście, dostałem jak gdyby chrzest taki w Holandii i inspiruje mnie ten pejzaż. To, to nie tylko oczywiście Holandia, ale każdy pejzaż, nawet tutaj blisko, w Polsce, nieodkryty, nieodkryte miejsca, które po prostu nieraz z braku czasu nie można namalować, ale gdzieś się go nosi. Ja noszę w sercu wielu obrazów, którymi pragnę się podzielić i pragnę stworzyć kilka wystaw, a w tym miejscu prawdopodobnie, jeżeli się tylko uda, będę chciał wystawić tutaj za sprawą pani Janiny. Także dziękuję za wstęp. Chociaż... <clears throat>
No, a ja, a ja ci życzę zdrowia, no, zdrowia ci życzę. No. Teraz Beata Topolińska. No zobaczcie, jaka śliczna, zgrabna. Coś powiesz. W każdym razie Beata miała tu u nas wystawę indywidualną w ramach Forum Humanum Mazurkas. Nawet dużo sprzedała obrazów, to znaczy, że jej się podobały jej obrazy. Teraz też przygotowała cztery duże obrazy. Cztery, tak? Cztery. No i maluje takie różne rusałki, które grające na różnych takich właśnie malarskich instrumentach, bo nie każdy instrument jest malarski, ale taka harfa, albo skrzypce, albo wiolonczela, no to są bardzo, bardzo malarskie instrumenty. No i Beata to wykorzystuje. Beata pochodzi z rodziny artystycznej, jej ojciec prowadził zespół śpiewu i tańca. W związku z tym Beata lubi malować tańczące, różne zespoły, ludzi w ruchu, w dynamice. Namalowała sto obrazów dla zespołu Mazowsza. Tańczące Mazowsze w obrazach.
Tak było. Ale może ja nie będę...
Proszę bardzo, proszę.
Może jakieś pytanie? Bo nie mam pomysłu.
Nie, nie, powiedz coś, o, bo nie mów, że jesteś niema. No, już.
Jestem niema. <laughs> Maluję. Tak. Jechałam tutaj bardzo długo. Nie działa, tak? Na szczęście.
Nie działa, tylko musisz blisko, blisko.
Tak, więc jestem bardzo zmęczona podróżą do was. Bardzo chciałam tutaj z wami być, to też jestem.
A co, autobusy nie chodzą? Beatko, powiedz coś ciekawego. <laughs> Bo ja się czuję jak twoja nauczycielka, a wiesz, no.
No właśnie, chciałam wszystkim życzyć wesołych świąt. Mam wrażenie, że, że wszyscy już są troszeczkę zmęczeni, prawda?
Aha.
I, i chętnie by, chętnie by odpoczęli właśnie na stojąco, bo odpoczywają na siedząco od jakiegoś czasu.
No. Ale wiesz, jak ktoś coś, coś ciekawego powie, to też jest fajna sprawa.
Ależ to jest kapitalne, tak, tak.
No, no właśnie.
Tylko że należy może <laughs> rozprostować kości już, tak.
No dobrze, to co? Kończymy, tak?
Tak, tak.
Tak? To wobec tego bardzo, bardzo dziękuję za uwagę.
My tak nalegamy, żeby mówić blisko do mikrofonu, bo wszystko to później wykorzystujemy w filmie. Można mówić nawet nieskładnie, byle się nagrało, tak? <laughs> Proszę Państwa, zapraszam. Dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że Państwo nie stracili czasu i zapraszam na kielicha, na tort. Marian Adamczyk stawia.
Już na Wilnie aniołowie ziemię dekorują, śniegiem pola pobielają, srebrem las malują. Długa lista życzeń płynie prościutko do nieba. Co dla kogo pod choinkę, co komu potrzeba. La, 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 la. Co dla kogo pod choinkę, co komu potrzeba. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. Kiedy gwiazda betlejemska jasno nam zaświeci, niech nadzieja w sercach rośnie u starszych i dzieci. Niech się ugną wszystkie stoły pod świąteczną strawą, gdy zabłyśnie wigilijna gwiazdka nad Warszawą. Kiedy z nieba się posypią na rok cały łaski, niech ich spadnie jak najwięcej na nasz bruk warszawski. Gdy będziecie, aniołowie, pomyślnie rozdawać, pamiętajcie też, jak czeka na niej Warszawa. La, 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 la.
La, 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 la.